I swoimi rodakami Liglem Widhelslem. A pierwszy po skoku zapierającym dech w piersiach Matti Hautamäki 140,5 metra.
Martin Hoellwarth na naszych ekranach, najlepszy w ubiegłym sezonie z Austriaków, 17 razy zdobywał punkty w 23 konkursach. Raz wygrał, raz był drugi, 4 razy zajmował trzecie miejsce Martin Hoellwarth. No i bardzo dobry skok Martina Hoellwartha, to jest ponad 135 metrów, a więc sądzę, że powinien zajmować miejsce drugie bądź trzecie, 139 metrów, pół metra dalej niż Aleksander Herr w pięknym stylu, bo noty 19,5, trzech sędziów 19, jedna 18,5. W efekcie drugie miejsce Martina Hoellwartha traci do Matti Hautamäki, bo skok był jednak o 1,5 metra krótszy, 2,7 punktu, ale ma przewagę 1,9 punktu nad Aleksandrem Herr.